Wiosna zbliża się wielkimi krokami. Podróż z klimatem i z pasją rozpoczynamy więc od pięknego, przydomowego ogrodu w województwie lubuskim. Odwiedzamy edukacyjne, ekologiczne gospodarstwo rolne Anielskie Ogrody, które prowadzą Kamila i Bogdan Kasperscy. Od zapachów, barw i smaków można tu dostać zawrotu głowy. Ogród to zarazem miejsce relaksu, spiżarnia, apteka i gabinet kosmetyczny. W przydomowym ogrodzie i na polach Kamila i Bogdan uprawiają zdrowe jedzenie. Tworzą własne rozwiązania, szczególnie w zakresie uprawy na słabej ziemi. Stosują techniki oparte na bioróżnorodności i elementach permakultury. Stosując techniki permakulturowe, uprawę na górkach i wałach, stali się specjalistami od roślin dyniowatych. Są dumni ze wszystkich warzyw i owoców. Ziemniaki, buraki, kapusty, pomidory, papryki, marchewki, pietruszki, pory, selery, cebule i wiele innych. Wszystko uprawiają ekologicznie, także rośliny ozdobne. Królują u nich hortensje bukietowe. W sierpniu i we wrześniu tworzą spektakularny spektakl. Kamila zabiera Marysię na wyjątkowe zbiory do zielnika.
Niektórzy jak w domu chcą sobie wypić herbatę, to podchodzą do szafki, a ty sobie idziesz do ogrodu i sobie zrywasz różne zioła.
Tak, i w zależności od dnia, no, mogą to być różne zestawy, jest z czego wybierać.
Co zaproponujesz dzisiaj?
Może tak, zacznijmy od mięty czekoladowej. To taka namiastka słodyczy. To proszę Cię, zerwij sobie, albo tutaj koło Ciebie też jest bardzo fajna.
Dobrze, o jest.
Werbena pomarańczowa to jest konieczne dla świetnej herbaty. Podam Ci parę listków.
Poproszę.
Myślę, że troszkę mogłoby być też mięty pieprzowej. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Miętę pieprzową uwielbiam.
Echinacea, czyli tak popularnie zwana jeżówka po prostu. Najczęściej w ten sposób na te kwiaty mówimy. Chyba najbardziej znana jest ta nazwa. Zanim tam dorwiemy sobie jeszcze parę listków do herbaty, to zapraszam Cię, żebyś skosztowała kwiatek z begonii. Już teraz, tak od razu, bo smak jest zaskakujący.
Powiem szczerze, mam w doniczce, ale nigdy nie próbowałam. Pyszny.
Idźmy dalej jeszcze robić herbatę.
Po zbiorach Marysia postanowiła pomóc Kamili w wykorzystaniu tego, czym obdarował ją ogród. Owoce, kwiaty, zioła, warzywa – nic nie może się przecież zmarnować.
Warzywa i zioła można spożywać na bieżąco, ale także wyczarowywać z nich potem różne inne rzeczy. Co ty robisz?
No, tak jak mówisz, na bieżąco jemy naprawdę bardzo dużo, ale jest taki moment, że wszystkiego jest więcej niż da się zjeść tak właśnie na co dzień. Dlatego warto jest przerabiać wszystko, żeby mieć w spiżarce na cały rok. Te zapasy to jest naprawdę <laughs> podstawa.
I na przykład cukinię, oprócz takich bardzo znanych zastosowań, jak na przykład leczo czy placki z cukinii, możemy suszyć na przykład, prawda? Możemy zrobić sobie fajne chipsy, no ale też suszona cukinia jest bardzo fajnym dodatkiem zimą do sosu, do zagęszczenia albo do zupy.
O!
To jest może takie mniej znane zastosowanie, ale uważam, że bardzo fajne.
To co, kroimy?
Kroimy.
Ty kroisz, ja pokibicuję.
Myślę, że takie dosyć cienkie, bo one wtedy szybciej się suszą. Ważne jest też to, żeby były równej grubości, bo wtedy łatwiej jest nam ususzyć w jednym czasie. O, i takie właśnie plasterki świetnie się nadają.
A może do tego dodamy jakiś kolor?
Właśnie, to jest dobry pomysł, bo oprócz tego, że smacznie, to jeszcze może być ładnie, prawda?
W końcu jemy oczami.
Żółte, tak. Teraz możemy sobie rozłożyć na siateczki. Najlepiej tak w miarę cienko, osobno, bo to wtedy nam się po prostu bardzo fajnie i szybciutko ususzy.
A jakie warzywa jeszcze są takie dobre do suszenia, odpowiednie?
Jest bardzo dużo. Ja suszę marchewkę, pietruszkę, por, seler, wszystkie takie podstawowe, oprócz ziół oczywiście, które też tutaj zaraz sobie dołożymy, na przykład bazylię.
Mhm.
Ale przede wszystkim takie, które na co dzień używam do zupy i do sosów, to zdecydowanie warto sobie ususzyć w suszarce, ale też można w taki sposób, zobacz, naturalny zupełnie, tak? Czyli na przykład cebulę, tak, cebulę i białą, i żółtą, i czerwoną najpierw suszymy na powietrzu, w wiankach, no i jej już oczywiście nie wsadzamy do suszarki, bo to jest bardzo dobry sposób.
Cudowne. Cudowne. A jeśli chodzi o zioła, co najlepiej suszyć? Które najlepiej suszyć?
Bardzo fajna jest suszona bazylia, fajny jest suszony koperek, mięta, z takich również trochę bardziej może dzikich, pokrzywa jest też fajna, rumianek, no praktycznie każde zioła nadają się do suszenia, prawda? Wszystko.
Czyli u Ciebie ogród to właściwie taka trochę spiżarnia, można powiedzieć.
To jest i kuchnia, i spiżarnia, tak bym powiedziała.
I apteczka nawet.
I apteczka, i trochę drogeria. <laughs>
<laughs> To może teraz przygotujemy zioła do suszenia.
Tak, bo to zioła możemy suszyć osobno, ale też można mieszać z warzywami. Można za jednym, że tak powiem, załadunkiem
To też się potem przesyca zapachem tych ziół, te suszonki?
wszystko dać. Troszkę tak, ale myślę, że to nie przeszkadza, bo to zastosowanie może być podobne.
Trochę tak.
Rozkładamy tak w miarę cienko, to wtedy szybciej się nam ususzy.
Masz w tym większą wprawę zdecydowanie.
Ale czujesz, jak pachnie?
No czuję, czuję. Aromaterapia.
Wydaje mi się, że trudno to nazwać pracą, prawda?
Dokładnie, kiedy praca jest przyjemnością.
To można to robić bez końca właściwie. A powiedz, bo rozmawiałyśmy o tych produktach, które można wykorzystywać nie tylko w spiżarni, ale także jako kosmetyki.
Tak, jest bardzo dużo takich ziół w ogrodzie, kwiatów. Oprócz tego, że są jadalne, to możemy się nimi leczyć, ale też możemy stosować w pielęgnacji, na przykład do włosów. Możemy sobie robić płukanki z kwiatów, chociażby z kwiatów nagietka. Możemy sobie robić z kwiatu nagietka toniki do twarzy. Możemy też używać do robienia octów i potem na przykład te octy używać do ostatniego płukania włosów albo robić z nich tonik. Możemy robić różnego rodzaju maseczki. No oczywiście jeszcze możemy się poczuć jak królowe i dosypać sobie do kąpieli na przykład.
O, jestem za. A lawenda i aksamitka?
No lawenda to jest mój ulubiony zapach, naprawdę uwielbiam.
Mój też.
Syrop z lawendy dodany do herbaty albo lemoniada zrobiona na tym syropie to jest po prostu coś pięknego i pysznego. Jeszcze pięknie pachnie w międzyczasie, jak to się robi. No i oczywiście takie dosyć już znane zastosowania, ale warto to przypomnieć, że lawenda odstrasza wszystkie insekty, między innymi mole.
A jeśli chodzi o aksamitki, jak można je wykorzystać?
Aksamitki też są skarbnicą dla naszego zdrowia i urody. Je może troszeczkę, one są oczywiście jadalne, ale mają trochę trudniejszy smak, bo są troszeczkę takie cierpkie i troszkę gorzkie. Nie każdy musi je lubić, ale już na przykład ocet z aksamitek ma niesamowite zastosowania i kulinarne, i wtedy już łatwo nam jest zjeść tą aksamitkę. No i oczywiście też dla urody. Możemy sobie robić różnego rodzaju płukanki, toniki. Zresztą i nagietek, i aksamitka często są składnikami takich kosmetyków, które możemy kupić w sklepie.
Po pracy przyszedł czas na chwilę odpoczynku w gospodarstwie, na wyjątkową herbatę na bazie tego, co rankiem zostało zebrane przez Kamilę i Marysię.